Witam ponownie. Jak widać, Harry stoi w niepewności, bo nie wie, gdzie ma iść. Haha! Okej, jestem ZeN i zapraszam ponownie do Let's Playa Silent Hill. Jesteśmy w szkole, dokładnie już w drugim wymiarze jej, który jest dosyć nieprzyjazny i nieciekawy architektonicznie. O Boże, co dobrze. Jesteśmy na drugim piętrze. Tak. Tu już byłem poprzez teleport, <laughs> jak widać w kiblu. Tak, dobra. Teraz byśmy... O, słyszeliście? Co to było? Mniejsza. Może te robaczki... O, fuck, tu też coś jest. Następny. Headshot. O, w dupę. Ilu was jest? Jak dobrze, że przestrzelił. Giń! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden do deptania. Chodź, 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 chodź. No. Uff. Jest. Upiekło mi się. Dobra, amunicja jest. To jest to, czego potrzebuję teraz, bo jak was się pojawia aż tylu, to leci niesamowicie jak woda ta amunicja. No. Ile tego mam? 61. Dobra, reload sobie wezmę może. Och, tak. Dobra, tu jakieś krzesła. Nic w sumie za bardzo wartościowego. Tu jest kolejna klasa. Od razu przejdę do drugiej. Tu nic chyba nie ma. Oczywiście mowa o potworkach. Ale za to jest, co to jest? Naboje do shotguna. O, proszę. Jest coś więcej? No, chyba nie. No to co? Wybijamy stąd. Ale za to tu coś jest. Wiedziałem! Fuck! No, gryzie mnie ten sukinkot. Czemu ja nie mogę zdeptać tego robaczka? No, ja pierdzielę, nie mogę go zdeptać autentycznie. A już mnie uszkodził. Nie można go od razu tak zdeptać? Kurde. Dobra, nic. Jeszcze potrzymam na tym życiu, bylebym ostro się nie przejechał. Fuck. Nie wiem, gdzie jestem, ale spierdzielam stąd. Ta, jeszcze akurat musi być zamknięte. Nie! Czemu mnie tak życie rucha w dupę? No już!
Jeszcze robaczek, jeszcze robaczek, no. Dobra. Uff, dobra, gdzie jesteśmy? Aha, dobra, jestem tutaj. Czyli tak, w sumie, no, męskiego kibla, że mnie odwiedził. A, dobra, już pójdę do tego kibla. Gdzie on jest? Tu gdzieś był? O Jezu, musiałem przez całą klasę iść. Fuck. A nie, przecież ja tam do niego nie wejdę. Co ja gadam w ogóle za bzdury? Tak, tu jest, tu, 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 tu klasy. Dobra, to do męskiego kibla się dostać nie możemy. Tylko do damskiego. Znaczy do męskiego się można z poziomu damskiego dostać. Jakbym się przeteleportował. Wow. Dobra, na razie to zostawimy w spokoju ten kibel. <clears throat> Idziemy dalej zwiedzać pokoje. Tak, tu było zamknięte. Bo chciałem uciec, a się nie dało. Tutaj z kolei jest otwarte. Aha, tu jest szatnia. No i znowu... Co, czyżby znowu kot? Raczej wątpię. Ja pierdziu. Co to? O, fuj! Nic tu nie ma. No, nie wiem, dla mnie coś jest. Wielkie, czerwone, rozpaćkane. Fle. Nie wiem. O fuck! Nie no, ludzie, przestańcie mi tak robić. Uff. Ja pierdolę. Prawie na zawał padłem. Co to jest? Klucz do magazynu bibliotecznego. Dobra, bierz go. O ja pierdziu! <coughs> Nie no, to było ostre. I to było poniżej pasa. Dobra, wyjdźmy tymi drzwiami. A, okej, zamknięte. Mapa. No co, lipa. Trzeba... Muszę iść z tamtej strony. Czekaj, tu jest zamknięta szatnia, zamknięta. Przez klasę i tam na drugą stronę. Dobra, nic. Wybijamy z tej miejscówki. Na razie, teraz tak. Przez klasę. No nie, no znowu się Fuck! Puść mnie! Nie. Nie no, teraz to już przegięliście pałkę, naprawdę. Nie no, muszę się uleczyć, bo przecież już zdycham. A zaraz padnę. Ja pierdolę. Dobra, na razie shit z tym. No! Jeszcze mnie zablokowali, no przecież tu się nie da uciec.
Ja pierdzielę. To jest masakra, bo oni mnie biorą w krzyżowy ogień, no. Rzucają się trzech naraz i... Bądź tu mądry. No w dupę węża. Nie no, w takim tempie to ja te apteczki będę połykał jak pelikan. Dobra, bo już zgłupiałem. Tu mam iść. Dobra, i przechodzę przez ten. Ja pierdzielę. Dobra, jestem na zewnątrz. O, health drink. Bardzo, bardzo mi miło, że mnie tak uraczyliście. Teraz miałem iść tu. Ok, tu jest otwarte. Idziemy po kolei. Zamknięte. Dalej. Zamknięte. Dalej. A mnie wkurza ten wibrujący pad. O! Magazyn biblioteczny się otwarł. Ha, ha, ha. Tu musi coś być. Tak, coś wiszącego na pewno. To jest standardowy ten wystrój biblioteki. Wiszące jakieś trupy, nie wiem. I coś puka. Nie wiem co. Co to pukało w ogóle? Co to jest właśnie? Przyczajony potwór to tytuł książki. A widzisz. Rozdział 3. Ukazanie złudzeń. A, dobra. Dajcie mi tu chwilę, bo muszę... Dobra, jestem. Poltergeisty, co? Są wśród nas. Negatywne emocje jak strach, zmartwienie albo stres. Zmieniają własną energię w efekt fizyczny. W niektórych przypadkach także koszmary je powodują. Chociaż ten fenomen nie występuje u każdego. Jednak nie wiadomo czemu ludzie dojrzewający, zwłaszcza dziewczęta, są na to podatne. Okej. Tutaj nic specjalnego. Też nie ma nic. Okej, dobra. Przejdziemy się tutaj. A nie, stędy przyszłem chyba. Tak, dobrze mówię? Nie. Ja w ogóle jestem. Hello. Dobra, tu jesteśmy z drugiej strony. Aha, bo to jest magazyn biblioteczny, do tej się nie da dostać, do tej się nie da. Dobra. Okej. O, następna jakaś książka.
Dobra, słysząc to myśliwy wycelował strzałę i powiedział: zabiję cię, jaszczurze. Ale gdy doszło do spotkania, cofnął się i krzyknął: kto się boi jaszczura? Na to jaszczur gniewnie syknął: połknę cię za jednym ugryzieniem. Co? <laughs> Wtedy wielki potwór zaatakował, otwierając paszczę. Właśnie na to czekał myśliwy. Spokojnie naciągnął cięciwę i strzelił mu prosto w pysk. Szczęśliwie strzała trafiła w nieopancerzone wnętrze. Jaszczur padł martwy. Ciekawa historia. To jest ze starej opowieści, czytałem to kiedyś jako dziecko. To fajne opowieści czytałeś jako dziecko. Nie mam pytań w ogóle, aby mi rodzice takie książki dawali do czytania o jakichś zabijaniu jaszczurów w ogóle. Dajcie spokój. O, amunicja, tak jest, tak jest, tak jest. Dobra. Tu były gdzieś... O, jest, są drzwi. <clears throat> Bach, bach, bach. Dobra, jestem po drugiej stronie. Tu może będzie... Dobra, tu są klasy jedynie, no i zejścia po schodach w dół. Dobra, tu odblokowałem, to ok na razie. Tu idę z powrotem do klasy. Zamknięte. No to może... Dobra, zmień tą kamerę. No to może tutaj się poszczęści. Lipa. Czyli co, tych klas nie odwiedzimy, tak? To jedynie z drugiej strony ja bym przeszedł od strony... Czekaj, to jest drugie piętro. Od pierwszej się da tam dojść? No też nie bardzo. Od pierwszego piętra też się nie da dojść. To jedynie by trzeba było... Czekaj, dach tu jest. Pierwsze piętro co? Od piwnicy? Dobra, po kolei. Co mam sprawdzone? Pierwsze piętro. Tu mam sprawdzone wszystko. No, piwnicy nie mam sprawdzonej, ok, na dole. Ale tu jest sprawdzone wszystko pierwsze piętro. Drugie piętro, nie mam kibla sprawdzonego. Tu się nie da dostać na razie. Ok. No i nie mam dachu sprawdzonego. To idę na dach. Albo wiecie co? Cholera, no. Sprawdziłbym ten kibel. Dobra, przejdę się jeszcze na dół i steleportuję się do kibla. <laughs> W ogóle co za hasło, steleportuję się do kibla. Dobra. Idę tak. Tak.
I idziemy na dół. Przejdę się do tego kibelka i zloaduję się na drugim piętrze. What the fuck, to jak ja tam przechodziłem? Chwila, chwila. Aha, no jest, już mogliby to otworzyć. Po co zamykają te drzwi, jak z drugiej strony są i tak otwarte? Dla jaj, żeby się można było... No nie, znowu? No, przestań mnie gryźć. Cholero. Na szczęście to tylko dwa robaczki były. Dobra, to tędy. Dało mi coś po kieszeni? Pewnie nawet głupi robaczek ugryzienie zrobił mnie z pomarańczowego na czerwone. No ja nie mogę. Dobra, na szczęście to mnie uzdrowiło na zielono. Zielono mi teraz. Dobra, wychodzę stąd. Zaraz. Co ja... Aha, dobra, w porządku, w porządku. Kibelek. Tak? No, jakiś długi load był do tego kibla. No tak, bo zmieniał wymiar. To się musiał doładować. Dobra, i tu mamy kibelek numer 2, męski tym razem. I da się go otworzyć. O dziwo. Mamy tu coś ciekawego, czy tylko takie... O, proszę, ile amunicji. No i to się ceni. Amunicja do pistoletu raz, amunicja do pistoletu dwa. I paczka amunicji do shotguna. Jeszcze coś. Dobra, to by było na tyle. Jednak dobrze, że się tu wróciłem. Amunicji nigdy dość. Tym bardziej jak widzicie, ile dość, że wrogowie pochłaniają, to jeszcze... Kurde... A, masakra. Wybił mnie teraz telefon z pantałyku, także się <laughs> zawiesiłem w słowach, sorry. Okej, jestem z powrotem. Teraz będziemy się starali iść tutaj. Dobra. Ło, co się tu dzieje? Masakra. Co tu było w ogóle? Coś mi lekko FPS-y wtrążoliło. Dobra, nic. Tak, wychodzę stąd i idę na górę, bo inaczej iść nie można. Nie będę się kierował na dach teraz. Okej.
Uuu, tu jest wejście na dach. I wiecie co? Tutaj chyba przerwię, bo na dachu z tego co się zdaje, chyba że mi się to myli z dwójką Silent Hilla, bo te <laughs> gry są tak do siebie miejscami podobne. Będzie się coś tu grubiej działo, także przerwę w tym momencie i spotkamy się za moment, czyli przy następnym epizodzie. Cześć wam!